Dwójka bezsternika Kaliskiego Towarzystwa Wioślarskiego, dwójka juniorów, Czarek Kobyłka, Adam Zawarski. Od ilu lat trenujecie wioślarstwo w Kaliszu?
Ja trenuję od 5 lat, kolega od
Dwóch.
No i się tak złożyło, że staramy się pływać tą dwójkę. Staramy się jak najwięcej sukcesów zdobywać dla klubu i dla nas.
Adam, a jak ty się czujesz w osadzie z Czarkiem?
Na pewno Czarek jest bardziej doświadczonym zawodnikiem i przez to no, trochę ciężej mi się pływa. Jest silniejszy, więc jednak na perłaże, gdzie każdy ma swoje wiosło, muszę mu w jakiś sposób dorównywać tą siłą. No więc no jest dosyć ciężko.
Kto was namówił do wioślarstwa w Kaliszu?
Nie, namówiła mama.
Wioślarka?
Nie. No, chciała, żebym trenował jakiś sport i przyszedłem na wioślarstwo, spodobało mi się, no i zostałem. Już trenuję 5 lat. Się cieszę z tego.
Adam?
A ja miałem znajomych, którzy tu ćwiczyli, no i tak się stało, że no, przyprowadzili mnie tutaj. Oni przestali trenować, no a ja dalej się tu trzymam.
No co by było, jakby nie było wioślarstwa w Kaliszu, jaki sport byście uprawiali?
Ja prawdopodobnie siatkówkę albo tenisa. Jestem bardzo zamiłowany tych sportów.
U mnie chyba jednak piłka nożna by przeważała.
Tak w ogóle po zakończonych regatach to przeglądacie wyniki meczów waszych ulubionych drużyn, czy raczej tylko skupiacie się na wioślarstwie?
Nie, raczej jak jesteśmy na zawodach, staramy się na 100% być skupieni na tym, co robimy, a w chwilach wolnych, no to tak jak najbardziej sprawdzamy sobie drużyny, które lubimy oglądać.
No, którym kibicujemy.
<laughs> Komu kibicujecie?
No, to zależy.
No.
Zależy od czasu.
A jeśli chodzi o wioślarstwo, jak oceniacie ten 2023 rok w waszym wykonaniu?
Mhm. No, to może powiem. No, w tym roku zaczęliśmy pływać perka, więc no, pierwsze miesiące to było skupienie się na tym, żebyśmy się zgrali. Później po jakimś czasie no to zgranie przyszło. Przyszedł też na czas na Mistrzostwa Polski, więc usiedliśmy z Bartkiem i Mateuszem do jednej osady. No i musieliśmy trochę poćwiczyć tą czwórkę, no żeby na tych Mistrzostwach Polski coś zdobyć. No ostatecznie udało nam się zdobyć drugie miejsce. Tam przegraliśmy z Gdańskiem o 0,02 sekundy.
No a później w perłach no zabrakło siły trochę, no i przegraliśmy.
No i co będzie, bo wiadomo, wasi koledzy przechodzą już do starszej grupy młodzieżowców i no i co, będziecie musieli być dwójką bez sternika. Jak się czujecie w tej osadzie?
No. Myślę, że spełnimy to, co do nas należy. Będziemy cały czas trenować. Myślę, że wyniki będą coraz lepsze i będziemy się starać, nie? O, nie wiem, wyższe, coraz lepsze medale, o bycie w kadrze.
No.
Czy Mateusz Trzmiel coś od was więcej wymaga, że jeszcze jesteście, jakby powiedzieć, nie w pełni wykorzystujecie swoje możliwości, czy?
<laughs> Nie wiem, powiedz się.
No myślę, że...
Tyle, ile możemy, to z siebie dajemy po prostu. No, nie ma tam odpuszczania, no i konkurencja na zawodach nam pokazuje, na jakim po prostu jesteśmy poziomie.
A na ergometrze, który z was jest szybszy?
No, Czarek jest z dużo większym doświadczeniem, też trochę większy jest, no dlatego no, silniejszy jest po prostu.
No ja, tak.
A jakby was wsadzić na jedynkę, to też były takie rywalizacje na zajęciach, na treningach?
Nie, raczej skupiamy się na długim wiośle i na krótkim, przynajmniej mi nie wychodzi to.
Czarek Kobyłka, Adam Zawarski, dwójka bezsternika juniorów Kaliskiego Towarzystwa Wioślarskiego. Wszystkiego dobrego już w 2024 roku.
Dziękujemy.
Dziękujemy.